Siemanko. piętnastego lutego, niedziela. Dochodzi godzina dwunasta. Przyjechałem dać jeść wody na trzy dni do środy. Zimno jak cholera, zaraz wam pokażę, co tutaj się dzieje. Lodowisko mam na podwórku. Tu jest taki lód, że nie da się chodzić. Samochodem jak wjechałem, to myślałem, że w bujawkę wjadę. Ledwo wyhamowałem, żeby zawrócić. Lodowisko mamy. Były dwa dni roztopy. Tutaj była ogromna kałuża na pół podwórka. I to wszędzie jest lód. Ciężko wyhamować. Ja jak zwykle, żebyście wiedzieli, że hodowla gołębi na odległość nie jest łatwa, przyjeżdżam z wodą, idę się przebrać i zaraz zobaczymy, co się dzieje u tych gołębi. Zimno, w Warszawie było minus sześć, jak odjeżdżałem. Tu pewnie jest trochę więcej, z minus siedem, ale zaraz zobaczymy. Idę się przebrać najpierw. Musiałem nosem włączyć kamerę, bo przez rękawiczki się nie dało. Dobra, idę do gołębi. Na razie jedno wiaderko biorę. Nie wiem, czy u was tak jest, ale u mnie te gołębie, odkąd je sparowałem od tygodnia, one praktycznie nic nie jedzą. Ziarno nie ubywa. No było trochę cieplej. Sroka. Było trochę cieplej ostatnie dni, więc może mniej jadły. Teraz mrozek znowu przyszedł. Żebym się nie przewrócił. Zobaczmy, ile jest. No, minus sześć, siedem. Dokładnie nie widzę. Zaraz zobaczymy, co w rozpłodzie. Co tam słychać u was, dzieciaki? Zrębka wyschła, dobrze. Tu siedzi stary wariat ze strychu. Tam na górze jego samica, ta pierwsza groszka, ale one, jak wam mówiłem wczoraj, niechętnie. Jak się spisuje, o, jeden ma sraczkę. Jak się spisuje zasypowy karmik, dobrze. Jeszcze trochę jedzenia mają. Zaraz im dosypiemy. Z kilogram i powinno im to starczyć. Jajek na razie chyba nie ma. Nie ma. Tam na dole też nie ma. Jest duże gniazdo, ale nie ma. Ciekawe jak tam. Tam, tam będą pierwsze jajka. Słomy jeszcze mają, mają z czego robić gniazda, więc na razie nie dostaną.
Zimno, co? Już było tak fajnie. Myślałem, że będziecie robić gniazda, ale na razie widać, trzeba się trochę wstrzymać. Czarny, znajdź sobie, wariacie, w końcu półkę, bo mnie zdenerwujesz. To jest jego samica, przewidziana dla niego, no i on jest z nią sparowany, ta z białą głową, tutaj czerwona, moja lotniczka. Wczoraj kolega pytał, czy będę nią lotował. No taki jest plan. Plan jest taki, żeby z czarnym dwa razy miała tutaj jajka. Jajka będę przekładał do tamtego gołębnika. No jak dwa razy będzie miała jajka. O, to między innymi potencjalna para mamek. Na ziemi się paruje, czyli bardzo późna z listopada biała taka Budapesztka moja. No i przybłęda. To będą mamki dla czarnego na pewno. Tutaj kolejny jest płowy, jest z taką białą też łódką. On też będzie mamką. Będzie po co podkładać na pewno. Powiem wam, że jest tak zimno, że naprawdę ręka w rękawiczkach mi zamarza. Zaraz przesadzę kolejne pary do tamtego gołębnika. Tu jest jedna para do przesadzenia. Chyba ze cztery pary są do przesadzenia. Tu już naprawdę zostaną trzy cztery gołębie na tym gołębniku młodych na razie. Puste samce. No i szymelka. Ze starą szymelką mam problem. Nie sparowała się jednak w domu. Puściłem ją na ten gołębnik, to widzę, że do czerwonego leci. No ale druga para, jej syn się sparował, więc sukces połowiczny. Nie chcę za bardzo jej w domu zamykać, więc ją zostawię na tym gołębniku, a tego czerwonego na chwilę tam przerzucę. Bo w domu idzie taki mróz, dzisiaj ma być minus szesnaście w nocy, to niestety tam zamarza woda. A tutaj mam podgrzewacze i takiego problemu nie ma. Tu jest samiec i samica i w tamtym roku on miał dwie samice. A to jest bardzo fajna samica. Ja muszę ją sparować, jeżeli ona nadal jest z nim, a chyba wydaje mi się, że jest z nim, to muszę ją rozparować. Ale to muszę przyuważyć jeszcze. Bo samców pustych na pewno jest dla niej. Między innymi ten, co grucha młody. Z czerwoną obrączką chyba jest. Później sobie w domu obejrzę, ale chyba tak, on ma czerwoną kontrolkę. I on byłby idealny dla tej samicy, a ona widzę, że na jajka się gania z tamtym samcem. Tak. Albo tą drugą samicę od niego po prostu muszę przeparzyć, jeżeli nadal są w trójkącie, bo rok temu były. Pytanie, czy nadal są. Tak, na jajka ją goni. Dobra. Idę sypnąć. Muszę zastopować, bo nie otworzę jedną ręką, a też nie mogę za bardzo zastopować przez rękawiczki, więc mam mały problem. Momencik. Muszę nosem.
Jestem już na wolierze. Poradziłem sobie jakoś nosem. O dziwo. Ale tak, dobra, wchodzimy do środka. Sypnąłem trochę do rozpłodu, ale tam z pół kilo może. Muszą wyjeść wszystko. Taka prośba do Was, bo ostatnio wolno, słabo to idzie. O subskrypcję. Jak Wam mówiłem, mi to pomaga, ja na tym nie zarabiam, ale pomaga dotrzeć do szerszej liczby odbiorców. A co za tym idzie, oglądalność filmu jest dużo większa, co mnie bardzo motywuje. Więc jak ktoś jeszcze nie dał suba, a ogląda, lubi kanał, no to bardzo proszę. Rzadko to robię, nie lubię Wam o tym przypominać, ale chyba trzeba, bo zapominacie. Dobra, wchodzimy do środka. Dajcie suba Białej Poczcie. Będzie więcej filmów. Może. <laughs> Dobra. Patrzcie, wczoraj dałem całą michę słomy. Została resztka. A to oznacza, że gniazd jest dużo. Zobaczcie, co się tu dzieje. Jakie gniazdo. Takiego gniazda nie widziałem dawno. Patrzcie. Jaki wariat. Mieszanka. Czosnek, orzech. I jak się nazywa to? Wrotycz. Piękne gniazdo będzie, antybakteryjne. No i takich gniazd widzę, że jest dzisiaj dużo więcej niż wczoraj. Bo tak, tutaj jest fajne gniazdo zrobione. Co tu jeszcze jest za gniazdo? Ta miska mi przeszkadza, ale tak. Tutaj widziałem, że coś robił, ale nie zrobił. Tu na pewno robił gniazdo. Pięknie wyścielone. Gdzie tu jeszcze jest gniazdo? Tu jest gniazdo. Samica siedzi w środku. Jest wariatka. Ale co to za samica jest? Zaraz zobaczymy. Momencik. Nie bój się, nie bój. Jaka to jesteś samiczka? Czy to jest samczyk? To jest samczyk. Robi gniazdo, ładnie. Tu też zaczął. Jeden przyniósł. O, tu są ładne gniazda. Wczoraj go nie było, zobaczcie. Ile nanosił. Niesamowite to jest. Ile pracy musiał włożyć, żeby tak ładnie wyścielić miskę. Tak samo ten. E, lubią wrotycz. Trzeba im dołożyć troszeczkę. Tutaj na razie nie ma. Jak zasrały już. Zobaczcie, jak dykty zasrały. Przez jeden dzień. Musiałbym to skrobać później szpachelką. A tak? Może będzie łatwiej. Może. O! Widać, że zimno, bo sporo jedzenia poszło. Wczoraj wszystko było czyszczone, ale jak z gritem mają? Mają świeży grit. A, tu jest jeszcze. Nie pokazywałem wam chyba na dole.
Dobra. A zobaczmy tutaj, co się dzieje. Tutaj też, o, prawie wszystko wyjadły. Trzeba odsadzić. Na pewno tego samca trzeba odsadzić. Czerwo... Momencik, momencik. Ten mi koliduje z szymelem. Odsadziłem cztery albo pięć par z tamtego gołębnika, zaraz wam pokażę. Tutaj woda do wymiany, pojemniki wyjęte. Chciałem wam coś pokazać. O! Pierwsza zdobycz. Pierwsza myszka złapana. Wyjdzie? Może wyjdzie. Na pewno jest, tyle wam mogę powiedzieć. Na pewno ją widzieliście. O. O. Jedna się złapała, więc pułapka działa. Nie było w ogóle ostatnio gryzoni tutaj w tej obórce. Tutaj nawet kotur sobie zrobił dziurę i wchodzi, łapie chyba. Bo w ogóle nie znikała ta trutka z saszetkami. Nic nie znikało. Cały czas leżało, ale od wczoraj widzę, że coś tam zaczynają podgryzać. O, o, jest, zobaczcie. Jest potwór. Jest jedna. Więc zaczynają się znowu pojawiać. Zimno się zrobiło. Więc przyszły. A chciałem wam powiedzieć, że przed chwilą prawie przez te gołębie się zabiłem. Wszedłem do woliery, nagnać je do środka. Wychodziłem i jak gwiznąłem na tym lodzie, to jest taki lód, upadłem na plecy, myślałem, że coś sobie połamałem. Aż mi okulary i czapka spadła. Mówię, koniec po mnie. Ale się podniosłem. Trochę mnie plecy bolą, kręgosłup, ale chyba nic mi nie jest. Ale kiedyś te gołębie mnie wykończą. Niestety. Dobrze, że nic sobie nie zrobiłem. Chociaż trochę mnie plecy bolą. Ale to od upadku trochę sobie zbiłem pewnie kręgosłup. Ale nic mi chyba nie jest. Dobra, działamy dalej. Nie będę długo siedział. Jest bardzo zimno. Kurde, ta samica się parowała czerwona z czerwonym od tygodnia. Wpuściłem ją tutaj, lata za płowem. No zaraz zwariuję. Gdzie ten czerwony? Jesteś w parze z czerwonym. Który to gamoń? I gdzie on jest w ogóle? W środku siedzi. Półki szuka. Do środka.
A płowy ma samicę przecież. Białą. A ty byłaś z płowym w jednym gołębniku, jakoś się nie sparowałaś przez miesiąc. Te wszystkie późne młode, a u mnie to większość to są roczniaki, dziewięćdziesiąt procent. Naprawdę, z parowaniem ich to jest jakaś masakra. Tego mi się Szymla udało z tą moją starą białą sparować. Ale on wcześniej był z tą czerwoną. On wcześniej parzył się z tą czerwoną i zaraz ona do niego pójdzie, ja już to widzę. Chyba będę musiał go jeszcze odsadzić, bo on już do niej leci, do tamtej. No spróbuj tylko, to od razu odsadzenie masz. Czerwona, ty masz swojego samca. Nawet o tym nie myśl. O Szymelku. Dobra, trzeba ich przyuważyć. O, tu jest. To jest para. Odnalazły się? Odnalazły. A ty połowy spieprzaj od niej. One były tak sparowane. Dobra. Może się odnalazły. A to jest para kolejna. Nie idź do Szymla, bo cię uduszę. Pójdziesz do klatki znowu. Szymel jest z białą. O. Ta biała za nim lata bardziej niż on za nią. To jest najdziwniejsze. Ale ta czerwona też spogląda za nim. Miłość powraca, widzę. Walentynki były wczoraj, a ona do niego już ślinkę przełyka. No szlak mnie trafi z tymi gołębiami. Dobrze, że te się odnalazły. Czerwone na ziemi. O, chodzi za nią. A ta jest od Szymla, ta biała. Już jak kaczka chodzi do białego. No zaraz mnie naprawdę szlak trafi z nimi. Tak, to jest para. O. Nie, no muszę chyba Szymla odsadzić, bo one za krótko były razem. A czerwone niech sobie najpierw gniazdo zrobią, dopiero wpuszczę. Tak to właśnie jest z tymi gołębiami niestety. Piękne słoneczko wyszło. Przygotujemy wodę dla gołębi. Teraz dostaną witaminę E. Tą witaminę E już podaję od trzech tygodni. Na zmianę raz to, raz witaminę B. Tak co trzy dni im zmieniam.
Zobaczymy, jaki to będzie miało skutek. Rok temu była, było dwa, dwa samce, które słabo zapładniały jajka. Jednemu w tym roku przyciąłem ogonek, czerwonemu. Białemu jeszcze nie, ale to będzie eksperyment. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy się uda, czy nie. Dobra, zanoszę im wodę i powolutku będę się zbierał. Te się dobijają. Chciałyby na wolierę. Dobra, wszystko porobiłem. Dałem trochę nowych liści do gniazd. Sypnąłem im trochę karmy na ziemię tutaj, żebyście mogli sobie popatrzeć. Tak to wygląda u mnie. Puściłem kilka nowych par, jak widzieliście. Tymczasowo odsadziłem jeszcze tego, białe, tego szymla i tą białą, bo one mi trochę psuły tutaj zabawę. A one są świeżą parą, dopiero od dwóch dni. Więc posiedzą sobie do środy w drugim przedziale. Dopiero w środę je przerzucę. Ale na tamtym gołębniku tak naprawdę została do sparzenia jedna para. Jeszcze jedna samica jest taka bardzo późna, czerwona, ale z nią się nie śpieszy, bo ona i tak jajek prędko nie zniesie. Pewnie koło maja, kwietnia. To jest parka. Ten szymel mi tą samicę próbował rozparzać, ona do niego leci. Dobra, sypnę im resztę jedzenia do karmnika i jadę. Do zobaczenia za tydzień.